Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie na drugiej już czerwcowej rozgrzewce umysłu z Best Brain. Porannej rozgrzewce umysłu jest w poniedziałek. Nie wiem, jak Wam dzisiaj ten poniedziałek mija. Dzisiaj jak wchodziłem do przedszkola, zaprowadzałem dzieci, to widać było, że niektórym wokół poniedziałek jednak kojarzy się bardzo trudno. Nam poszło dzisiaj dość sprawnie, nie wiem, jak u Was ten poniedziałek wygląda, ale warto jest rozpocząć ten tydzień pracy, ten tydzień zadań, działań od rozgrzewki naszego mózgu. Przypominam dla tych, którzy nas jeszcze za bardzo nie znają albo jeszcze nie byli na naszych rozgrzewkach. Sekundka, to ja mam jakiś problem z Instagramem. Nie wiem, czy on pójdzie dzisiaj nam, ta relacja na żywo na Instagramie, ale trudno. To przypominam, że nasz mózg potrzebuje rozgrzewek dla dwóch powodów. Pierwszy powód jest taki, że on potrzebuje się rozbudzić. Jeżeli my sobie zrobimy taki fajny nawyk, że przed każdą pracą zrobimy jakąś malutką rozgrzewkę umysłową, nie wiem, policzymy coś, pododajemy, kreatywnie potworzymy słowa ze słów, zapamiętamy coś, zrobimy coś innego, co będzie pewną rutyną, że zrobimy małe ćwiczenie pamięciowe przed naszą pracą, nasz mózg stworzy pewien sposób automatyzmu przygotowania się, że zawsze kiedy to się dzieje, on włącza inny poziom koncentracji uwagi i zaczyna działać lepiej. Po prostu, bo się przełącza. Nie ma tego takiego czasu, który czeka na włączenie swojego efektu flow, na to, żeby móc zacząć dobrze pracować. A druga rzecz to jest to, że po prostu ćwiczenia umysłowe dają super efekty. Według badań Active wystarczy 8 godzin ćwiczeń, żeby nasz mózg miał genialne efekty już na długi, długi czas, więc jeżeli jesteście z nami już od paru ładnych miesięcy, w sumie już jest 54 tych rozgrzewek nagranych na naszym YouTubie, no to 54 rozgrzewki razy około 10-15 minut, to na pewno te 8 godzin już jest przećwiczone, to naprawdę daje dużą pomoc dla naszego mózgu. Dzisiaj przed nami proste ćwiczenie, wymagające, dające myślę, że sporo satysfakcji, jeżeli chodzi o to rozwój naszego mózgu, ale też nie wymaga zbyt dużo umiejętności. Trzeba będzie po prostu coś policzyć, a dokładnie zliczyć. Za chwileczkę na ekranie pojawią się losowo cyfry. Dwójka, piątka, jedynka, trójka, czwórka, dwójka, dwójka, znaczy dwa razy pod rząd dwójka nie powinna się pojawić. I waszym zadaniem nie jest ich dodawanie. Waszym zadaniem jest policzenie, ile razy pojawi się jedynka.
Jeżeli ktoś chce od razu pójść na level up, wyższy poziom, to myślę, że spokojnie można od razu liczyć, ile razy pojawiła się jedynka i trójka. A dla tych, którzy uważają, że już mogą spróbować jeszcze trudniej, to trzeba policzyć, ile razy pojawiła się jedynka, ile razy pojawiła się trójka i ile razy pojawiła się piątka. Wszystko oddzielnie, bez szeptania i liczenia na palcach. O to chodzi, żeby w głowie trzymać te informacje. Czyli pojawia się jedynka, pamiętam, że była jedynka, potem dwójka, nic nie robię, pojawia się jedynka, dwie jedynki, potem piątka, ok, dwie jedynki, zero trójek, jedna piątka. I próbuję to w głowie trzymać te informacje i sobie dodawać, ile razy pojawiła się jaka wartość. Czyli najprostsza wersja, według mnie za prosta dla dorosłych, ale jak ktoś czuje, że na razie go stać dzisiejszego poranka, to zliczyć, ile razy pojawiła się jedynka. Trochę trudniejsza, to ile razy pojawiła się jedynka oraz osobno ile razy pojawiła się trójka oraz już taka trudna w miarę ile razy pojawiła się jedynka, osobno ile razy pojawiła się trójka i osobno ile razy pojawiła się piątka. Będzie się pojawiały te cyferki co 1,5 sekundy, będzie ich trochę i będzie się pojawiały cyferki od 1 do 5. Mam nadzieję, że wszystko jest jasne, że jesteście z nami i każdy zlicza w głowie jedynki, trójki i piątki. Uwaga, albo jakąś mniejszą liczbę tych pozycji. Uwaga, czas, start. Ja się rozproszyłem na chwilę i ja nie jestem przekonany, czy dobrze pamiętam. Możecie napisać, jak według Was jest. Dla mnie jedynek było 6, trójek była jedna, a piątek były dwie, ale ja szczerze mówiąc nie jestem przekonany co do mojej wartości liczby jedynek. Więc moje wartości Wam wysyłam. Ok, Ania policzyła 6 jedynek, czyli jednak tak jak mi wyszło. Zobaczymy, czy tak wyszło. Jedna trójka, ok. Było 6 jedynek, jedna trójka i dwie piątki. Mi się udało dobrze policzyć. Tobie, Aniu, również gratuluję. Krzysiek, jak też dobrze policzyłeś. Nie, liczyłeś dwójki zamiast trójek, prawda? Bo 4 wyszły w twoim liczeniu, więc pewnie liczyłeś dwójki zamiast trójek. Ale super, gratuluję. Spróbujemy jeszcze raz. Spróbujemy jeszcze raz. Tak, jeżeli masz dobrze, to znaczy, że dwójki liczyłeś. Nie ma problemu. Chodzi o to, żeby po prostu to zliczanie zrobić. Jeżeli komuś było za łatwo i zrobił to bez problemu, to może dać sobie jeszcze jedną cyferkę do policzenia, a ja jeszcze utrudnię Wam coś. Będę próbował Was trochę porozpraszać.
Uwaga, 3, 2, 1, 0, start. Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Nie wiem, czemu Państwo liczą wszystkie cyferki. Jest 5 jedynek, 3 dwójki, 1 trójka, 2 piątki, 1 jedynka, 5, 7, 3, 11. Dobra. Skupiamy się, skupiamy się. Nie uciekają nam cyferki. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 5, 3, 2, 1, 3, 3, 3, 1, 7, 4. No i teraz było ciężej. Dajcie znać, ile Wam wyszło. Ile jedynek, ile trójek, ile piątek, chyba że ktoś jeszcze liczył jakieś inne wartości. Dajcie znać. Dajcie znać, jak Wam to idzie. Czekam na Wasze komentarze. Wiem, że mam lekkie opóźnienie w tych komentarzach. Ok, 5, 4 jedynki, 5 dwójek i 2 czwórki, tak? Czy piątki, Krzysztof? A ja mówię, że 4 jedynki i 3 trójki. Sprawdzamy. 4 jedynki, 3 trójki. Krzysiek napisał 4, 5 i 2. Dwójka jest błędna i były 3, więc udało mi się Ciebie trochę zmylić za drugim razem, ale bardzo gratuluję, o to chodzi w tym ćwiczeniu, żeby robić ćwiczenie. Ten błąd pojedynczy pokazał, że to jest ćwiczenie w dobrym poziomie, dobrej trudności, czyli jakby było za prosto, bez żadnych błędów, to wtedy jest problem. Aniu, ja Ci proponuję, żebyś 3 rzeczy policzyła, bo ja już Ciebie łatwo poszły te dwie, to spróbuj 3 zrobić, ok? Zrobimy jeszcze raz. Do piątek. I ostatnie podejście w dzisiejszej rozgrzewce. Zapraszam wszystkich, bo nas jest więcej niż tylko dwie osoby, więc zapraszam wszystkich do pisania swoich wyników. Uwaga, 3, 2, 1, 0. Start. A nie, to tutaj jeszcze start. Start. <laughs> No i mamy jedną jedynkę, mamy jedną dwójkę, mamy jedną trójkę, nie, mamy dwie dwójki, jedną trójkę, jedną piątkę, czwórka znów się pojawiła, kolejna jedynka, jakby druga albo trzecia się pojawiła, może czwarta, znowu dwójka, czwórka, ojej, dwójka była jedna, czy jedynka były dwie? Nie, były cztery jedynki albo trzy jedynki, trójek było pięć. Uff, mam nadzieję, że wam trochę poprzeszkadzałem. Jeszcze idą. Dobrze, to dajcie znać swoje ostatnie w dzisiejszej rozgrzewce wyniki. Czekam, czekam na Wasze odpowiedzi i sprawdzamy zaraz, czy się zgadza.
6 jedynek, 4 trójki i 3 piątki. Zobaczmy. 6 jedynek, 4 trójki i 3 piątki. Aniu, ty chyba tutaj z nami jesteś regularnie i myślę, że widać to w lekkości, którą zrobiłaś. Krzysiek, bardzo dziękuję Ci za Twoje wyniki. Bardzo też byłaś w wielkiej, wielkiej lekkości. Nie ma tutaj Twoich ostatnich wyników. Mam nadzieję, że udało Ci się zrobić to ćwiczenie. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejszą rozgrzewkę. Mamy już czerwiec, więc jeszcze te kilka rozgrzewek do wakacji przed nami, więc zapraszam Was za tydzień z moim bratem. Kolejna rozgrzewka, może bardziej pamięciowa, może nie, nie wiem jaką on przygotuje na przyszły tydzień. Zapraszam Was bardzo serdecznie do dalszych treningów, do ćwiczenia Waszego umysłu i do naszych innych filmów, szczególnie do naszej nowej serii Edukacja bez cenzury, bo myślę, że tam jest dużo, dużo wiedzy dla Was. Dobrego dnia i dobrego tygodnia Wam życzę. Cześć!